Gosia, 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 błagam cię, pomóż mi, policja mnie ściga, ja nie mam dokąd pójść.
Odsuń się od niej.
No proszę, dobrze, daj mi przynajmniej ten klucz od domku wujka Marka, ja się tam chcę zaszyć na kilka dni, dopóki nie ogarnę.
Ona nie ma zamiaru ci pomagać. Wyjazd stąd, człowieku.
Wzywam policję.
Nie, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Proszę cię, pogadajmy w cztery oczy, ja naprawdę nie mam dokąd pójść, nie spałem od wczoraj.
Słuchaj, nie zmuszaj mnie, żebym zrobił coś głupiego. Tutaj też są krawężniki, możesz sobie głowę rozbić, nie chcesz tego.
Posłuchaj, nie dam ci żadnego klucza, rozumiesz? Zniknij z mojego życia.
Nie, no błagam cię.
Stój, policja! Podejrzany ucieka w stronę ulicy Agieńskiej.
Musieli nas obserwować.
Faktycznie.
Jesteś zatrzymany za gwałt i doprowadzenie małoletniej do próby samobójczej.
Jestem niewinna, zapcha mi się do łóżka.
Do radiowozu.
Gosia, proszę, powiedz im!
Radiowozu.
To nie ja! Gosia, błagam, jesteśmy rodziną!
Jak można być tak podłym? Jak on w ogóle może tak mówić?
Gosia, już jest koniec tego koszmaru, tak? Już będzie dobrze. Słuchajcie, policja zabrała teraz Mateusza i wygląda na to, że to koniec tej strasznej historii. Mam tylko nadzieję, że nasza szkoła to przetrwa.
Co, nie nagrywaj teraz.
Musicie nam pomóc, bo jest naprawdę, naprawdę słabo.
Dobra, wyłącz to.